Prześladowania dla jego uczniów. A dzisiejsze pierwsze czytanie z Apokalipsy świętego Jana to jest pieśń tych, którzy zwyciężyli bestię. Bestią to jest szatan, zły duch, ten, który jest księciem tego świata, do którego ten świat należy. Pamiętamy, jak diabeł kusi Jezusa, to wśród tych pokus jest to, żeby Jezus oddał mu pokłon. I mówi diabeł, że ja ci wtedy wszystko dam, bo to jest moje. I Jezus oczywiście nie zgadza się. Jego drogą będzie droga krzyża, droga śmierci z miłości do ludzi. Ale jest jakąś prawdą, że w tej doczesności naszej szatan panuje nad wieloma rzeczami, nad wieloma umysłami, nad wieloma ideologiami, nad ludźmi, którzy wywołują wojny, którzy krzywdzą innych i także prześladują chrześcijan, prześladują naszych braci w wierze. Czasem bardzo okrutnie to się dzieje po dziś dzień w wielu krajach świata, w krajach muzułmańskich, w Afryce, w krajach Azji, ale też w Europie Zachodniej coraz trudniej jest być chrześcijaninem, coraz trudniej mówić prawdę i żeby nie narazić się na jakieś medialne ataki, na jakieś niechęć tego świata, ideologii tego świata, która chce sprowadzić wszystko do doczesności, do wolności rozumianej jako sprzyjanie swoim własnym pożądaniom. No więc dzisiejsza Księga Apokalipsy to jest pieśń tych, którzy pokonali ten świat, czasem za cenę męczeństwa, czasem za cenę właśnie dyskryminacji, wykluczenia. To jest też takie ciekawe, że ten świat, który domaga się właśnie tego, żeby nikogo nie wykluczać. Akurat chrześcijan wyklucza, akurat Ewangelię wyklucza. Więc ci, którzy mu nie ulegli, śpiewają pieśń. Dzieła Twoje są wielkie i godne podziwu, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są Twoje drogi, Królu Narodów.
Bo Ty sam jesteś święty, przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą. Taki jest opis końca świata, taki jest opis końca historii, że na koniec wszystkie ludy, wszystkie narody, wszyscy ludzie, wszyscy sprawujący władzę będą musieli padnąć przed Bogiem. Jedni to zrobią z radością i będą chcieli tego sądu. I nie tylko, że się nie będą bali sądu, ale będą prosili, żeby ten sąd już nastał, bo ten sąd oznacza, że Bóg bierze w obronę sprawiedliwych, a inni będą się tego sądu przeraźliwie bać, bo kiedy zrozumieją, że przed Bogiem nie mają niczego, będą przerażeni. A zobaczmy na ten psalm dzisiejszy, jak psalm 98. Mówi: śpiewajcie Panu pieśń nową, bo uczynił cuda, zwycięstwo mu zgotowała jego prawica. Pan okazał swoje zbawienie, wspomniał na dobroć i na wierność swoją. I to jest takie wezwanie do radości. Niech szumi morze, wszystko co w nim żyje, rzeki niech klaszczą w dłonie, góry niech wołają z radości. W obliczu Pana, który nadchodzi, aby osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie i ludy według słuszności. Zobaczmy, psalmista nie boi się sądu. Psalmista chce sądu. Co więcej, psalmista mówi, żeby cieszyć się, radować, klaskać dłoń, niech cała przyroda, niech całe stworzenie raduje się, bo Pan przychodzi sądzić. A więc jeżeli Pan przychodzi sądzić, to jego sąd z całą pewnością będzie sprawiedliwy. I oczywiście my wiemy, że jesteśmy grzeszni, że gdyby Pan Bóg sądził nas sprawiedliwie, to także my zasługiwalibyśmy na karę wieczną. Ale Jego sąd polega na miłosierdziu, Jego sąd polega na tym, że każdy, kto do Niego się zwróci, kto chce czerpać z krzyża, ze zmartwychwstania, ten doświadcza miłosierdzia, ten doświadcza zwycięstwa. Nawet jeśli Jezus nam dzisiaj zapowiada właśnie swój własny los tak naprawdę, bo On przecież do zwycięstwa, zmartwychwstania idzie przez krzyż, to jednocześnie Słowo Boże każe nam pamiętać, że kto wytrwa do końca, ten będzie śpiewał pieśń, pieśń baranka. Wielkie są i godne podziwu, Panie, Twoje dzieła. Amen.